Hej ludzie, witam w kolejnym najlepszym znajdywaczu broni i innych rzeczy po GTA Vice City. Z tej strony Seba, to jest mój kolega Tommy. I dzisiaj turyści. Proszę, nie. O, ja mu pomogę. Mogę, bo ja lubię. Daję się za to kasę. Tak. Dostałem 50 dolców za pomoc gliniarzom. Przydałaby się fura, jakoś suwać. Widać, żadnego auta nie ma, ale dziś w ogóle nie przedstawiłem, co dzisiaj poszukamy. Dziś znajdziemy sobie snajperkę, która znajduje się na posiadłości Diaza. Każdy, kto dalej przeszedł, powinien wiedzieć, co to jest, gdzie to jest i tak dalej. Nieważne, skoczymy jeszcze szybko po kamizeleczkę. Odcinek pierwszy, jakby co, w którym pokazuję skąd, gdzie znaleźć kamizeleczkę. W ogóle to mógłbym pokazać jeszcze inne miejsca, w których można znaleźć kamizelkę, ale to jest obok takiego no punktu, który wszyscy znają najbardziej. To jest obok litery A. No powiedzmy, no pokażę na mapie, no. Poczekajcie. Off R1. Tu, w tym obszarze tutaj, w tym takim pomarańczowym, takim właśnie tu jest litera A. Witam po cięciu. Miałem pewną sprawę do załatwienia. Dobra. Czemu moim Feniksem, czy Feniksem? Do tego, no. Maczeta. No zapomniałem, jak on się nazywa, no. O! Poczekajcie, pomożemy jeszcze gliniarzom.
Kogo on goni? A on rozkminiał coś z tą babą. Zaraz zobaczymy, kim ona jest. Te, pani. Dobra. A, gdzie ja jadę? Dobra, wjeżdżamy do Diaza. Czy ktoś do mnie strzelał? Te, kto do mnie strzelał? Bo ja też mam broń. Ty, wy, gnoje. What the fuck? Oni wszyscy na mnie. Wszyscy przeciwko mnie. Żyję do tego specjalnej taktyki. Patrzcie, patrzcie. Mam taką specjalną broń na właśnie takie okazje. Palić się! Walczyć! To jest miotacz ognia z odcinka drugiego. Oż ty. Oż ty! Gin. Wiecie co? Zanim ten, to jeszcze pojadę po życie, które nam się teraz strasznie przyda. What the No fuck. Sorry za to. Zaraz mi się fura zacznie palić i... No przestać. Widzimy się po cięciu. Siema, wróciłem z cięcia. Już dojeżdżamy powoli do Diaza. Jak możecie nawet się po mapie spodziewać.
A więc skoro już jesteśmy u Diaza, to jesteśmy u niego. A! Zdobywamy broń tą. Tą broń. Oto i snajperka, Mawashi, Hawashi. Chyba się na mnie wkurzyli. Fuck. To są ludzie Diaza, ale nieważne. Za prawie jego domem, po prawej stronie, jest taki żywopłotowy labirynt, w którym no nie ma się czego spodziewać, ale jeśli pójdziemy trochę dalej, możemy znaleźć tą oto piękną broń. Więc weźmy ją sobie. Dobra, mamy już katanę. Oj, jaką tam katanę? Tą, no. Snajperę. Jeszcze kawałek dobiegniesz do mnie. What? What? Czemu tutaj nie ma samochodu? Tutaj było takie żółte Ferrari, pamiętacie? Widzieliście, nie? Nie! A powiedzieć, że ja chciałem to auto ukraść. Nie mam ochoty się z nimi strzelać, ale skoro już muszę zginąć. Mam sztuczkę, w której nie będą mnie za bardzo gonić. Ej!
O fuck, już helikopter. Helikopter! Dobra. Dobra, no to uciekamy do mnie do domu. To koniec odcinka. Tak, w tym momencie zakończę odcinek. Tak, wiem, trochę żalowe zakończenie, ale tak zakończymy go. Trochę mało naboi do pistoletu. Już 4 gwiazdki, OMG. Dlaczego nie postrzelamy z drugiej broni? No jest kupna w sklepie. What? Ty gnoju. Helikopter! No dobra. Więc bye bye. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania, polecenia, udostępniania i coś tam jeszcze. Wbijajcie też na fanpage'a. Ale to na razie z mojej strony. Cześć. Nara, przypatrzcie się, gdzie jestem na mapie. No i cześć.